No i mamy wystawę. Jeszcze jest wystawa z filmu Gwiezdne Wojny. Tutaj mamy śmigacz śnieżny T-47F. Lekki myśliwiec wsparcia przystosowany do służby w warunkach zimowych. Uzbrojony dwa ciężkie działa laserowe oraz tylną wyrzutnię harpunów. Pięknie ta wystawa zrobiona. Jest to kilka figur. Także dzisiaj jest wystawa. Ona jest chyba do końca września. Dam na pauzę, bo sobie zaraz fotki porobię. Akurat szykują się do otwarcia, bo jeszcze jest 5 minut. To odkurzają sobie. <clears throat> Tutaj widzimy wieżę laserową. Także jest tutaj figura Dartha Vadera, Jody. Także bardzo piękna sprawa. Fajna wystawa z filmu Gwiezdne Wojny. Ten pojazd to przeważnie był na początku filmu Imperium kontratakuje, ale elegancki. Także daję na pauzę i lecę kolejną rzecz nagrać z filmu Gwiezdne Wojny. I to mamy kolejną rzecz. One były pokazane, te roboty, które siedziało tam dwóch ludzi, dwóch żołnierzy w tym robocie takim. Zaraz zobaczymy, co to jest. Maszyna krocząca. One były pokazane w różnych odcinkach, filmach, z tego co kojarzę, ale najsłynniejszy to był pokazany najczęściej w filmie Powrót Jedi w części szóstej. Jak te takie małe miśki <laughs> z nimi fajnie walczyły. To było trochę eleganckie to jest. Tutaj jest maszyna krocząca. Dwunożny pojazd terenowy w służbie armii Imperium, przygotowany do działań zwiadowczych oraz wsparcia piechoty. Także tutaj widzimy, jak to wygląda. Także ja zdjęcia już robiłem sobie wcześniej, tu byłem z żonką, ale teraz postanowiłem sobie jeszcze raz to fajnie nagrać i pokazać. Także idziemy dalej. Maszyna krocząca, tu widzimy działka laserowe. Tutaj też widzimy z boku działka. No i tam dwóch operatorów siedziało i obserwowało. Tylko takie oczy tam są. Maszyna krocząca. Tu na pauzę nie daję, bo tu mamy z boku już bramę, która była baza Imperium.
Też ona była pokazana w Powrót Jedi. Brama fajna. O, brama kosmicznego bunkiera. Bunkier pełnił rolę umocnień dla generatora pola siłowego chroniącego będącą w trakcie budowy drugą imperialną stację bojową. Też taką bramę zrobili. I zaraz pójdziemy do postaci z Gwiezdnych Wojen. No i tutaj mamy postacie z filmu. Szturmowiec, Darth Vader i obrońca <clears throat> sprawiedliwości, można powiedzieć kostium też Luke'a Skywalkera, czy innych Jedi. Tutaj mamy kostiumy. Szturmowiec podstawiona jednostka piechoty Armii Imperium, Mroczny Lord, postrach galaktyki, prawa ręka Imperatora, rycerz mocy, obrońca pokoju i sprawiedliwości. Masz ten szturmowiec, tylko to nie wiadomo, jak mi się będzie się szyba odbijała, bo one są, widać, one są po prostu za szybą, żeby nikt ich nie dotykał. I to jest taka wystawa, która będzie chyba prawdopodobnie do końca września. Tutaj widzimy broń laserowa za pazuchą. Tutaj widzimy Lorda Vadera. Darth Vader. Darth Vader. I tutaj widzimy właśnie obrońcę sprawiedliwości, kostium rycerza Jedi. Kostium rycerza Jedi. Nie daję na pauzę, bo przechodzę na drugą stronę. Bo tu są kolejne trzy postacie. Tutaj widzimy Mistrz Yoda. Tu mamy Mistrz Mocy, ostatni znany mistrz ze Starego Zakonu. Robot astralny R2 R2D2 powinno pisać. R2D2, zaprogramowany do napraw i nawigacji, i robot protokolarny 3PO, biegły w ponad 6 milionach języków. Tu mamy mistrza Yodę. Bardzo piękny. Mistrz Yoda. R2D2. Robot R2D2.
Piękne. I tutaj mamy 3PO. Robot 3PO. Wiadomo, jak w pierwszym odcinku on był, można powiedzieć, wszystkim na wierzchu. W jednym odcinku też miał rękę jedną czerwoną. Także to są bardzo znane postacie w Gwiezdnych Wojnach. Jeszcze raz przejdziemy tam. Pokażę w całości szturmowca Dartha Vadera i o, tak nawet z daleka lepiej widać. Idę dalej, bo nie pamiętam, czy to dalej coś będzie. Ale chyba coś jeszcze było. Idę zobaczyć. Tu jeszcze pokażę tą bramę i tego maszynę kroczącą. A tutaj pamiętacie tego zamrożonego Han Solo. Han Solo. Rzeźba z pałacowych lochów. Władcy galaktycznego półświata mieli zazwyczaj zamrażania niepokornych podwładnych. Tak powstałe rzeźby zdobiły pałace podziemia i były przestrogą dla kolejnych śmiałków. I tak widzimy Han Solo. Został zamrożony w Imperium kontratakuje pod koniec, a na początku Powrót Jedi go odmrozili. Także na pauzę nie daję, bo z drugiej strony mamy pojazd kosmiczny, ale tutaj mamy symulator. Tutaj jest symulator tego pojazdu. Także tutaj jest kokpit myśliwca T-65F. Dzięki wszechstronności myśliwca T-65F bohaterscy rebelianci zasiadający za jego sterami stawiali opór złowrogiemu Imperium, dali galaktyce nową nadzieję. Myślałem, że to jest symulator, a to jest kokpit pokazany, jak wygląda kokpit. Ale fajny. Fajna wystawa. I tutaj wam musimy ostatnią rzecz. Ostatnia rzecz właśnie ten pojazd. Statek kosmiczny T-65. Charakterystyczne skrzydła rozkładane w kształt litery X zapewniały mu status najbardziej rozpoznawalnego myśliwca kosmicznego w historii kina. No one się, bo teraz są akurat złożone, nie? One w trakcie lotu były jako X. Tam widzimy kokpit otwarty. Także piękny model.
Także naprawdę takie coś stworzyć to elegancko. Także taka wystawa jest w Galerii Północnej. To jest właśnie, jak tutaj wchodziłem do Carrefoura, to zauważyłem to. Porobiłem zdjęcia, byłem akurat na zakupach z żonką. Przeleciałem się, no ale filmu nie nagrywałem. No ale dzisiaj po tygodniu też idę na zakupy rano tutaj. To mówię, przy okazji sobie dzisiaj film nagram, zamiast zdjęć porobię. Także widzicie, dużo tego nie ma, ale wystawa jak najbardziej jest piękna, bardzo mi się podoba. Tym bardziej, że mam wszystkie filmy Gwiezdne Wojny. Wszystkie oryginały. Ja te filmy lubię oglądać, kolekcjonuję. O, tam widzimy, nawet jest robot z tyłu za kokpitem. Robot. Jako... Pamiętamy też, że Luke Skywalker i Anakin to miał tego... Z tyłu miał tego R2-D2, nie? A tutaj jest inny robot podobnej generacji. Tam sobie na pauzę, bo sobie też sobie fotkę tego robocika. Także fota zrobione. Zobaczcie, która godzina jest. O, już otwarte. No to dobra, kończymy nagrywać. Ja lecę na zakupy, wracam do domu, bo muszę jechać na centralny i wracać na Murów. Także piękne. Także ta wystawa, mi się wydaje, jest do końca września. I koniec będzie. Dobra, to na razie, trzymajcie się, hej.